Cześć, jeśli oglądaliście mój ostatni film z testem podkładu Koh Gen Do i chcieliście go kupić, to mam dla Was mega fajny deal. Na stronie YesStyle właśnie jest dostępny taki zestaw, w skład którego wchodzi podkład pełnowymiarowy Koh Gen Do w kolorze dwieście trzynaście, czyli tym, którego ja używałam. Oraz mamy do wyboru dwie wersje kolorystyczne pudru. Mamy też mini wersję podkładu w kolorze zero trzynaście Pink Ochre. To jest dziesięć mililitrów. Dodatkowo mamy mini bazę oraz jeszcze kosmetyczkę. Czyli mamy pięć produktów w cenie sto sześćdziesiąt osiem złotych. Dodatkowo warto sobie dobrać jeszcze kilka rzeczy, żeby po pierwsze mieć darmową przesyłkę i móc skorzystać z kodu rabatowego, który aktualnie jest na YesStyle, czyli witaj piętnaście. Ja tutaj do koszyka dodałam róż w kolorze Peony, który jest moim zdaniem cudny, oraz rozświetlacz Fairy Pink, który także testowałam w filmie i też mi się bardzo spodobał. Jak widzicie, jeszcze w koszyku dodatkowo wchodzi gratisowa baza i z kodem witaj piętnaście oraz moim kodem J B vlog zero dwadzieścia pięć macie super zniżkę, bo wychodzi około pięćdziesiąt złotych taniej.